A propos relacji z szefem M S Z-u, niedawno minister Radosław Sikorski powiedział, że zaoferował panu możliwość zbriefowania przez wiceministrów, tak by mógł pan się, to jest cytat dokładny, wdrażać i poznawać stanowisko rządu. Czy skorzystał pan, czy skorzysta pan z tej propozycji?
Ta propozycja przede wszystkim zdradza jedną dobrą rzecz w, w, w mojej ocenie w odniesieniu do pana ministra Sikorskiego, że jest wśród tych logicznie myślących polityków Platformy Obywatelskiej, a więc uznaje moje zwycięstwo w wyborach prezydenckich. Ale to jest tylko jedna dobra rzecz w całym pana ministra Sikorskiego mógłbym zbriefować z tego, jak dobrze zarządzać podległymi sobie instytucjami, bo dzisiaj Ministerstwo Spraw Zagranicznych ma wiele problemów i wewnętrznych, i zewnętrznych. Pan minister Sikorski przez półtora roku nie doszedł do porozumienia z prezydentem Polski, który ma konstytucyjne prerogatywy do mianowania ambasadorów, więc pewnie zaproszę w pewnym momencie ministra Sikorskiego, jeśli ma jakieś uwagi, czy chciałbym je zbriefować w, w pewnym zakresie, to ja też podzielę się swoim doświadczeniem i powiem panu ministrowi, jak rozmawia się z prezydentem Polski, który otrzymał dziesięć i pół miliona głosów, i myślę, że w tych najważniejszych kwestiach w odniesieniu do polskich ambasadorów dojdziemy do jakiejś wspólnej konkluzji.
Czyli dojdzie do wzajemnego zbriefowania się prezydenta z ministrem.